Ty masz się szanować na tyle, że poświęcasz swój czas, swoje pieniądze, swoją uwagę większą i starasz się dla kobiety, która jest twoją dziewczyną. A jak nie jest twoją dziewczyną, to ty nie istniejesz dla niej poza momentami, w których jest randka. I właśnie o to chodzi, aby kobieta rozróżniła to zawsze, że ty nie jesteś jakimś frajerkiem, jak całe pozostałe masy facetów, którzy cały czas próbują utrzymać z nim jakiś kontakt i w jakiś sposób je zainteresować.
Mhm, mhm.
Czyli gadu-gadu, mail, Facebook, telefon, S M S, hej co słychać, hej co słychać i cały czas ci faceci prą na nią, napierają, chcą jakoś się do niej dostać, a jednocześnie boją się podnieść telefon, zadzwonić i powiedzieć: hej, słuchaj, idziemy do punktu rozrywki, spotkajmy się o szesnastej pod wejściem na ulicy tej i tej. Dasz radę? Ona jasne, jasne i powinna przylecieć, jeżeli jest zainteresowana. Jeżeli to jest koleżanka, to powie: o, bardzo bym chciała, ale mam fryzjera, także może kiedy indziej. Nie ma sprawy, to na razie, cześć. Trz. I prawdziwy facet poza takim telefonem w ogóle się do kobiety nie odzywa.
Czyli ja... Mhm.
I ona wtedy widzi: wow, ale koleś, nie? Może mi się nawet nie podoba, ale on jest inny, on jest kompletnie inny. Czemu do mnie tych dziewięciu kolesi, którym dała numer, to czemu oni do mnie dzwonią, piszą, yy, przymilają się i tak dalej, a on nic, a on się do mnie kontaktuje. Hmm? I to jest właśnie cała ta moc bycia innym od in- pozostałych facetów i bycia wyzwaniem. To jest super. I dlatego twoim celem jest zawsze randka sam na sam, która jest w kontekście potencjalny chłopak, potencjalna dziewczyna. Zero kontaktowania się z kobietami na poziomie kolega-koleżanka, ponieważ jeżeli wystarczająco dużo razy w życiu byłeś tylko przyjacielem, tylko kolegą, który nie ma szans na nic więcej, to wtedy masz tego tak serdecznie dosyć, że nie będziesz akceptował żadnej innej formy komunikowania się z dziewczynami, przynajmniej przez jakiś czas, oprócz randki sam na sam. Jak już potem ci przejdzie, to możesz się koleżeńsko z kimś spotykać, ale generalnie mamy tego serdecznie dosyć. Także nie, nie będzie to need, jeżeli się do niej odezwiesz normalnie, telefonicznie i umówisz spotkanie, bo wtedy to pokazuje to, że ją pamiętasz, że ona ci się spodobała, to jest męskie okazanie takiego zainteresowania, yy, że okej, że teraz wróciłeś, jesteś dostępny i sprawdzasz, czy ona też jest wolna i wiesz, i się umawiacie.
Mhm.
A gdyby powiedziała, że ma chłopaka, to wtedy na przykład mówisz: okej, super, daj mi znać, jak go rzucisz.
<laughs>